Bardzo cieszę się, że Licomp Empik Multimedia wydał w Polsce gry Rising Star Games, czyli tak naprawdę klimat japoński wkracza na dobre i mam nadzieję, że na stałe na polski rynek.
Mhm. Liczę na to, że też będzie to po jakimś czasie klimat spolszczony, ponieważ gra, którą zajmiemy się dziś, no niestety spolszczona nie jest, a bardzo by to się jej przydało. Mowa tutaj o kontynuacji serii, która miała e, swój start i swoje triumfy na PlayStation dwa, The Way of the Samurai, tym razem z literką trzy.
Bez D na początku.
Ja mówię D, bo czuję podniecenie związane z tym tytułem. Dlaczego on mi się podoba? Bo jest to naprawdę gra dziwna. Warto powiedzieć na początku, że nie jest to tytuł dla każdego gracza, ale o tym powiemy za chwilę.
To prawda.
Po pierwsze, mamy niesamowicie otwarty świat, który możemy eksplorować według własnego widzimisię. Jesteśmy rzucani do prowincji Japonii i tam tak naprawdę możemy dokonać różnych wyborów, które wpłyną na naszą rozgrywkę. Wiesz, to jest tak, że twórcy w każdej grze to obiecują. Fable, G T A i tak dalej.
Tak jest. Tak.
Ale Way of the Samurai trzy jest pierwszym tytułem, który to naprawdę uczciwie względem gracza realizuje.
I powiem wam na przykład dlaczego. Zanim tak naprawdę zacząłem grać, zginąłem trzynaście razy.
Mhm.
A zginięcie w tej grze równa się z...
Ja po raz pierwszy w jedenastej minucie.
<laughs> równa się z opcją game over. Tam nie ma restartu, respawnów i tego typu rzeczy.
Dokładnie.
Giniesz po tobie. Więc zanim zaczęła się u mnie linia fabularna, zginąłem dwanaście czy trzynaście razy i za każdym razem robiłem co innego i byłem w innym miejscu. I nie wiedziałem, jak ja tam doszedłem tak naprawdę.
No. A wiecie dlaczego? A to dlatego, że w tej grze mamy bardzo szeroko rozwinięty system, który po raz pierwszy pokazuje efekty naszych działań, bo to jest działanie, prawda, i konsekwencja. Po raz pierwszy mamy to pokazane do takiej bolesnej, niemalże linijkowej skali, ponieważ już od pierwszych chwil w grze możemy zadecydować, co się właściwie stanie. Mamy dwa przyciski, które odpowiadają za pewną interakcję klasyczną, powiedzmy dla epoki samurajskiej, czyli wyciągnięcie miecza, gest agresywny oraz padnięcie plackiem przed przeciwnikiem, postacią, którą, z którą się w, tym, w tej chwili spotykamy i dokonanie ukłonu z przeprosinami, co było na przykład bardzo hańbiące dla samuraja, jeżeli musiał paść na twarz przed wieśniakiem, w ogóle nie do pomyślenia.
Mhm.
A tutaj tak może się stać i tak naprawdę od pierwszych chwil każda wasza decyzja będzie miała jakiś wynik, czy to na polu bitwy, czy to podczas gry, czy to podczas starcia z N P C.
To prawda, ale moglibyśmy też troszeczkę opowiedzieć o samej fabule tej gry, bo jest ona dosyć mocno zawikłana, a jest na pewno bardzo, bardzo ważnym elementem, szczególnie dla wszystkich fanatyków kultury japońskiej i samurajów.
Mhm. Och tak. Jasne, tutaj mamy okres wojujących, inaczej, mamy okres krajów w wojnie, tak zwany Sengoku Jidai, kiedy to jeszcze w Japonii nie została uformowana władza szoguna. Jesteśmy tak naprawdę wasalem jednego z panów w pewnej prowincji, którego jego sługa zdradził. W wyniku tego dwie armie spotykają się na polu bitwy i stary pan przegrywa e, niestety z nowym uzurpatorem. My jesteśmy w armii przegranej i zależnie od tego, co zrobimy, albo sami zwleczemy się z pola walki, albo ściągną e, nas go z niego e, żądni łupów wieśniacy, bo nie wiem, czy wiesz, ale w starożytnej Japonii było tak, że po polu walki pojawiały się tłumy szabrowników, co było karane śmiercią i tutaj rzeczywiście też tak jest. Realia Japonii są oddane w stu procentach niemalże.
Kiedy spotkałem właśnie taką dziewczynę, która okradała martwe ciała po wojnie, ona od razu: co, coś ci się nie podoba? Ja to robię, żeby przeżyć.
No. No.
I ja na przykład do niej powiedziałem, że zginiesz w związku z tym. Ona zaczęła uciekać, dosłownie prawie lamentować, tylko że wszystko to było w takich chmurkach komiksowych, ale dało się po prostu wyczuć jej emocje i mówiła, ja to robię dla siebie, ja to robię dla całej mojej rodziny i tylko po to, żeby móc zobaczyć kolejny dzień.
Mhm.
No i schowałem miecz, poszedłem dalej po prostu.
Słuchajcie, takich wyborów jest więcej, ponieważ każda cutscenka... Na początku myśleliśmy z Pawłem, że one w ogóle są bardzo mocno uzbrojone w skrypty, ale postanowiliśmy to sprawdzić i w jednej ze scen e, w różnym momencie wykonaliśmy gest agresywny. Najpierw pozwoliliśmy scence toczyć się e, tak naprawdę samej, czyli obejrzeć ją do od początku do końca. Była to scena związana z dostaniem się na służbę do pewnego możnego pana. Wyglądało to w ten, spos- w ten sposób, że musieliśmy stoczyć pojedynek z kilkunastoma innymi roninami, którzy pojawiali się e, w tej chwili na zamku i to na zasadzie jeden, nie jeden na jednego, tylko każdy na każdego tak naprawdę. Kto zostanie ostatni żywy na polu bitwy, ten zostanie przyjęty na służbę. Bardzo samurajskie klimaty. Oczywiście był wysoki rangą wojownik, sługa tego księcia feudalnego, który rozpatrywał całą bitwę, wykonał pewną przemowę. I podczas tej przemowy wykonaliśmy pierwszy agresywny gest. Okazało się, że nasza postać wyszła przed szereg, wszyscy się odsunęli, a pan, który do nas przemawiał, powiedział w tej chwili: hmm, widzę, że jesteś odważny, będę cię bardzo uważnie podczas walki obserwował. Przy następnej rozgrywce postanowiliśmy posunąć akcję trochę dalej i daliśmy się mu bardziej wypowiedzieć. W chwili, kiedy mówił o honorze, dumie i odwadze, ponownie wykonaliśmy gest agresywny, jednak nieco później niż, niż w poprzedniej sytuacji. Wiecie, co się stało? Facet powiedział: jak śmiesz wyciągać miecz w obecności pana? Podeszli do nas ludzie z włóczniami, chcieli nas zabić, a w tym momencie ten koleś zszedł i powiedział: sam się nim zajmę, sam przetestuję twoje umiejętności. I już nie walczyliśmy z dwudziestoma obdartymi roninami, tylko z tym panem feudalnym, którego w końcu udało nam się pokonać. To jest właśnie piękno zawarte w Way of the Samurai. Tutaj każdy wybór ciągnie za sobą inne konsekwencje.
Dokładnie, takie połączenie trochę Fable, trochę G T A, a jeszcze możemy dołączyć do tych, którzy przegrali, czyli pozostać jak gdyby w swojej armii na początku.
No, panie. Tak.
Możemy dołączyć do tych, którzy wygrali i nosić się w zupełnie innych szatach i tak dalej, i tak dalej, albo wykonywać różnego rodzaju fantastyczne misje, że tak to <laughs> powiem, dla każdej ze stron, albo dla wieśniaków, dla mieszkańców tej miejscowości.
Dokładnie. Dla każdej ze stron. Tak. Gra nie byłaby sobą, gdyby nie miała naprawdę wielkiej ilości możliwych zakończeń. Tutaj mamy dwadzieścia trzy zakończenia, łącznie z jednym ukrytym, z czym, że nic nie jest zasugerowane, które działanie prowadzi do którego zakończenia. To musicie odkryć sami. Do tego mamy bardzo dużo znajdziek do odszukania. Paweł, no posłuchaj, sto stylów walki do opanowania. Każdy w innej postaci. Miecze do znalezienia, miecze do zupgrade'owania i akcesoria do odnalezienia.
Mhm.
Fantastyczne!
Dokładnie, jest tego naprawdę bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo, bardzo dużo. Ale Trzeba jeszcze powiedzieć o jednym ogromnym plusie.
Mhm.
Po graniu w tę grę miałem ochotę włączyć Diablo dwa, ponieważ dźwięki e, takich cyfrowych brzmień gitar, jak gdyby, takie bria, no, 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 no.
O, panie. Ach, na ile. No, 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 no.
Tak mi się z Diablo dwójką kojarzyły, jedynką.
Jak Into, ta- Into Town.
Tak jest, dokładnie.
Dokładnie.
Także muzyka powinna dostać Oscara lub co najmniej, nie wiem, Złotego Mariana.
Jest niesamowita. Muzyka jest naprawdę niesamowita. Y, mamy standardowo różne rodzaje rozgrywki, ponieważ y, mamy różne poziomy trudności. Jeżeli wiecie, co to jest Easy, Normal, Hard, to <laughs> bardzo dobrze. Natomiast y, nie wiecie na pewno, co to jest Instant Kill. To jest bardzo interesujący poziom trudności, ponieważ on pozwala wam za pomocą jednego uderzenia zabić przeciwnika. Oczywiście działa to też w drugą stronę, ale zobacz, ile fajnych opcji to stwarza. Możecie na przykład podejść do kolesia i wbić mu nóż w plecy, czy tam miecz samurajski i w ten sposób rozwiązać od razu problem.
Mhm.
Yy, można tak zrobić. Yy, na pewno jest ten tryb bardzo emocjonujący.
Ale też szybko zginiecie też przez to.
Jeden strzał, jedna śmierć, jak snajper.
Co z wielkich plusów także tej gry, to to, że mimo iż ja trzynaście razy zaczynałem tę grę, za każdym razem miałem ten ekwipunek, który do tej pory już zdobyłem.
Tak, tak.
Czyli podobnie jak w Dante's Inferno, gra nie resetuje nam postaci, tylko cały czas zbieramy może nie tyle doświadczenie X P-ki, tylko miecze, broń, yy, tak jest, różnego rodzaju itemy i inne przedmioty.
Tak. Umiejętności posługiwania się nimi.
Jest tego naprawdę sporo i tutaj jest takie lekkie zacięcie er pe gie owe.
Dokładnie. Natomiast nie każdy będzie odbierał ten tytuł jako grę dla siebie, ponieważ stwierdziliśmy z Pawłem, że jest to tytuł, który jest zdecydowanie przeznaczony dla wszelkich fanów japońskiej kultury, fanów samurajów i tak dalej, ale co pierwsze razi w oczy, to jest naprawdę ogromny, otwarty świat i nikt nie prowadzi nas tutaj za rękę.
W ogóle, słuchajcie, yy, <laughs> przede wszystkim, jeszcze wracając na chwilę do tych wyborów, ja wybrałem trzynaście różnych opcji, zanim doszedłem do pierwszej wioski i tam spotkałem kobietę, która zaczęła mi powoli mówić tutorial.
Mhm. Mhm.
Mówić, musiałem go sobie sam przeczytać, dokładnie.
Mówić, czytać, dokładnie.
Tutaj gra nie ułatwia nam niczego, jest naprawdę hardkorowo, nie wiedziałem czym, nie wiedziałem czym sterować.
Nic nie jest poddane na tacy. Dobrze, że w ogóle jest instrukcja, stary, w pudełku.
Na szczęście, bo gdyby nie było instrukcji, to już w ogóle bym nie wiedział, jak grać.
<laughs>
Także ciężko było się domyślić, a kombinacji przycisków jest naprawdę dosyć sporo. Samo kopnięcie R jeden plus kwadrat, no, no jest tego...
Mhm. Ciężko to załapać, prawda?
Pewnie, jest tego dużo, dużo więcej, także gra naprawdę nie pomaga. Brak tutoriala to jest spory minus. Brak jak gdyby wstrzelenia w akcję. Tu na początku jest, jest nudno, to jest po prostu droga samuraja.
Mhm.
Tak wygląda twoja droga. I co mi się podoba? Przebijanie tej czwartej ściany, że to ty jesteś samurajem, nie twoja postać, bo to ty jako samuraj podchodzisz za każdym razem na nowo do tej gry i zdobywasz, i zdobywasz swoje doświadczenie z tymi samymi mieczami.
Tak, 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 tak. I postępujesz inaczej też. I byłoby naprawdę słodko, gdyby nie to, że parę rzeczy technicznych jest, do których musimy się przyczepić. Grafika jest bardzo przeciętna.
Oj tak, niestety.
Jest bardzo przeciętna, momentami mamy tekstury rodem z PlayStation dwa, do tego framerate potrafi naprawdę gwałtownie spaść, jeżeli na ekranie są starcia z większą ilością przeciwników. Do tego jest, no, Problem z powtarzalnymi questami. Możemy zacząć się nudzić. System walki to wciskanie jednego guzika, kamera nam tego nie ułatwia, bo bardzo często zdarza jej się tak pokazywać akcje, że my po prostu jesteśmy zaszlachtowani na śmierć. Ale podsumowując, po raz pierwszy wydam tendencyjną ocenę, drogi Pawle, bo ja jestem ogromnym fanem takiego klimatu japońskiego.
Mhm.
Ta gra sprawia, że mam ochotę ją przechodzić po raz kolejny, mimo że moje pierwsze starcie zajęło w niej jedenaście minut. A można ją zmaksować w sto pięćdziesiąt godzin.
Wow.
To jest siedem dni grania bez przerwy na siku.
Wow.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Daję minus za to, że jest średnia graficznie i za to, że nie jest dla każdego. dziewięć. dziewięć. Dla mnie to jest dziewięć.
Ja niestety muszę odwrócić twoją ocenę. Dla mnie to jest tylko sześć, ponieważ ta gra strasznie mnie denerwowała, strasznie frustrowała, strasznie męczyła, nie pokazywała niczego, co chciałem zobaczyć, bo po prostu nie jestem fanem samurajów.
Mhm. Nie masz duszy samuraja. <laughs>
Lubię Japonię, ale chyba nie aż tak bardzo. sześć i dziewięć od G N M.